Jest taki bardzo stary polski film, powstał tuż po wojnie, nazywa się Popiół i Diament i tam jest taka niesamowita scena. Właściwie fabuły nie pamiętam, ale pamiętam tą scenę. Jest jakiś bar, jest taki szynkwas obity blachą. Wchodzi młody chłopak, widać, że z konspiracji, stawia szklaneczki, nalewa spirytus i zapala je po kolei, wymieniając pseudonimy poległych kolegów. Właściwie dziś jest taki dzień, że też chciałoby się takie światła zapalić wszędzie. Może już nie płonący spirytus, może nie taka mroczna symbolika, ale ja osobiście tych długów, które wymagałyby zapalenia takiego światła, mam co niemiara. Przede wszystkim wobec ludzi lasu, szeroko pojętego, tych ludzi z konspiracji, którzy namówili mnie do tego, żebym wyrzucił całą swoją zdobytą na uniwersytecie wiedzę historyczną, może nie całą, ale sporą jej część dotyczącą historii najnowszej i zaczął na tą historię patrzeć inaczej. I muszę powiedzieć, że jestem im dzisiaj ogromnie wdzięczny. Oni nauczyli mnie patrzeć na tą najnowszą historię. Dzisiaj jesteśmy we Wronowie. To jest taka maleńka miejscowość położona obok Poniatowej. Zapisała się w dziejach powstania listopadowego, ale nie to powstanie nas interesuje. Wronów zapamiętam na całe życie. Jak powiedziałem, zdarzyła się tutaj najbardziej metafizyczna historia w dziejach poszukiwacza historii. Otóż zatrzymaliśmy się gdzieś tutaj, droga nie była jeszcze tak asfaltowana, jakieś kocie łby, to był początek nowego tysiąclecia. W samochodzie siedziało trzech wspaniałych partyzantów Zapory. Morwa, Marian Pawełczak, Gitarka, Eugeniusz Mordoń i Zbyszek Matysiak, Kowboj. Postaci bardzo różne, ale zarazem z takim poczuciem głębokiej misji, że muszą pamięć o swoich poległych kolegach, o tych, którzy zniknęli, przenieść w następne pokolenia. I muszę powiedzieć, że za każdym razem, kiedy dzwoniłem do nich i mówiłem, wybierzmy się w teren, nigdy nie mieli momentu wahania. Wiedzieli, że to, co mogą zrobić dla umarłych, to jest przede wszystkim narracja, opowieść. I trzeba powiedzieć, że ta narracja, ta opowieść zaowocowała wspaniale. Dzisiaj pamięć o Zaporczykach na Lubelszczyźnie jest wspaniale ugruntowana. Są rajdy, tablice, pomniki, są wydawnictwa, jest mnóstwo materiałów w internecie. Natomiast to, co zdarzyło się tutaj. Zatrzymaliśmy się naszym busikiem telewizyjnym. Ja, dźwiękowiec, operator i kierowca, a w środku owych właśnie trzech panów.
Gitarka siedział tak na samym skraju, otworzyłem te drzwi, bo było bardzo gorąco i gitarka zaczyna się rozglądać i mówi: zaraz, zaraz, to gdzieś tutaj. Zatrzymaliśmy się na wieczorny popas. Taka jakaś chałupka na skraju, nie pamiętam która to. Weszliśmy do izby, zaczęliśmy palić pod piecem, gospodyni znalazła jakieś mleko, a Jurek Góral, nasz przyjaciel, który zjawił się w oddziale po Powstaniu Warszawskim, był specjalistą saperem, rozłożył się na pierzynach na łóżku. A trzeba powiedzieć, że Jurek Góral, tak opowiada gitarka, nosił zawsze w kieszeni kostkę trotylu. Kostkę trotylu z włożonym zapalnikiem, z dwoma drucikami, które były pozbawione izolacji. No, straszliwe, straszliwe przyzwyczajenie, ale takie przyzwyczajenie miał. Położył się na tym łóżku, w izbie było mroczno, chciał zaświecić latarkę, wyjął ją z kieszeni, próbuje, pali, nie pali, pali, nie pali. I wtedy wyjął baterię. I tą baterię, ponieważ chciał zobaczyć, co jest pod spodem w latarce, może jakieś blaszki się pogięły, schował do kieszeni. Gitarka nie dokończył tego zdania, kiedy w jego własnej kieszeni, w kieszeni gitarki eksplodowała gazowa zapalniczka. Wyobrażacie sobie Państwo coś takiego? Eksplozja zapalniczki gazowej? Ja o czymś takim nie słyszałem. Mam na to świadków. Byli, jak powiadam, wszyscy członkowie ekipy i owi partyzanci, których niezwykle dobrze wspominam i ogromnie szanuję. Eksplodowała zapalniczka. Wtedy <laughs> gitarka struchlał i mówi tak: Góral postanowił o sobie przypomnieć, to ostatni jego numer. Góral zginął w tym wybuchu, oni zostali ogłuszeni, ci pozostali partyzanci, którzy byli w izbie, a że pędziło tutaj za nimi UB, zaczęły się już jakieś tam strzelania na skraju lasu. Partyzanci szybko się zwinęli, Jurka Górala zostawili w izbie. Otóż chłopi, jak to zawsze chłopi, we wszystkich epokach, we wszystkich dziejowych zakrętach Jurka Górala pochowali, ale nikt nie zapamiętał gdzie. I tu gitarka mówi tak, wiecie co mówi? Musimy pochodzić tu po chałupach, popytać. A dzień był straszliwie skwarny, może ktoś wie, gdzie Góral jest pochowany. I zaczęło się krążenie tych właśnie trzech partyzantów od zapory, starszych już wtedy panów i nasze, i rozpytywanie. Za chwilę gitarka wraca i mówi tak, wiem, to na cmentarzu z pierwszej wojny. No i ruszyliśmy szukać tego cmentarza z pierwszej wojny. Błąkaliśmy się trochę po lesie, w końcu starszy pan odnalazł tą dróżkę, dzisiaj ona jest wyjeżdżona, bardzo, bardzo wyraźna. Ba, tam na początku znajdziemy kierunkowskazy z napisem cmentarz z pierwszej wojny światowej. Wielkie dzięki tym, którzy to zrobili. W każdym razie odnaleźliśmy w tym gąszczu miejsce, bo tak to trzeba nazwać. Miejsce, gdzie były wyraźne ślady niegdysiejszych nagrobków i wtedy starszy pan powiedział, to powinno być tutaj. Pokazał miejsce. Mniej więcej w tym miejscu pochowaliśmy tego, który właśnie zginął w tym wybuchu tej kostki trotylu. Pokazałem tą historię w telewizji lokalnej i natychmiast niemal odezwał się człowiek. Powiedział, będziemy robić renowację cmentarzy pierwszowojennych, zajmiemy się również Wronowem i bardzo się cieszę, że możemy również upamiętnić Jurka Górala. I w ten sposób powstał ten cmentarzyk w tym nowym kształcie, dostojnym kształcie i Jurek Góral też nagrobek ma. Proszę, cmentarz pięknie odnowiony, a trzeba powiedzieć, że tutaj na tych terenach mniej więcej od Wisły aż po Zamość, na terenach tak zwanej Bitwy Kraśnickiej, takich właśnie miejsc jest co niemiara. Czasem w polu jest tylko taki wyodrębniony prostokąt czy kwadrat. My doskonale wiemy, że to pierwszowojenny cmentarz. Tu na tym cmentarzu spoczywa 26 żołnierzy niemieckich i 4 żołnierzy armii Austro-Węgier poległych w 1915 roku. Dopiszemy tutaj jeszcze i Jurek Góral, partyzant Zapory. Tu nie ma wątpliwości, gdzie trzeba szukać partyzanta. Spójrzcie Państwo. Jurek, pseudonim Góral, żołnierz AK. Pięknie przygotowany ten nagrobek, dokładnie w tym miejscu, gdzie ów starszy pan pokazał. A co najciekawsze, spójrzcie Państwo, przyszliśmy w tej chwili, a tu już płonie wszędzie światło. My też dołożymy swoje. Ja swoje dołożę przede wszystkim w imieniu gitarki, który był cały roztrzęsiony tą sprawą. Mówi, jak to? Taki znak mi dał. Eksplodowała mi w kieszeni zapalniczka. Muszę tą sprawę załatwić. Ale jest taka tajemnicza mechanika historii, która sprawia, że rzeczy z pozoru niezałatwialne nagle toczą się po prostu same. O. Niech będzie biało-czerwono. Jest biało, jest czerwono. Zaraz zapalimy te światła. Ja natomiast muszę powiedzieć Państwu, co jeszcze zabrałem w drogę. To jest niezwykły album. Jedna z tych książek, które mają w mojej biblioteczce honorową półkę. Autorem jest pani Ewa Kurek. To jest kobieta, która poświęciła się historii bez reszty i która uświadomiła mi, że historyk to nie jest ktoś, kto przekłada papiery. Ja chciałbym przywołać Wstęp do tego albumu, a tu jest dedykacja Adamowi Sikorskiemu z dobrymi zawsze myślami, Ewa Kurek, 2002 rok. To pani Ewa poznała mnie z całą gromadą wspaniałych ludzi. To ona sprawiła, że mogłem współpracować i z kowbojem, i z morwą, i z gitarką, aby te opowieści tym razem w przestrzeni elektronicznej szły dalej. Pani Ewa tutaj we współpracy z nami w telewizji zrobiła trzy wspaniałe filmy o Zaporczykach. Powstał niezwykły dokument. W każdym razie ten niezwykły dokument służy mi również jako taki wyjątkowy pamiętnik. Rusin Aleksander, jeden z tych partyzantów, to ta postać, niezwykły człowiek, o którym jeszcze opowiem. Z każdego zabitego wroga zdejmował medale, wieszał na swojej piersi. A to są zdjęcia z wielkiego rajdu Zaporczyków, który poszedł aż w Karpaty, doszli do Dukli. No, to jest zupełnie temat na odrębną opowieść. W każdym razie dzięki pani Ewie i dzięki gromadzie najmłodszej generacji historyków, przed którymi chylę głowę, zacząłem patrzeć na historię inaczej. Po pierwsze, jak tutaj zasugerowała mi pani Ewa w tym wstępie, należy na historię spojrzeć nie jak na stertę papierów. Posłuchajcie, co napisała.
W zdecydowanej większości opracowań historycznych dotyczących Armii Krajowej wśród gąszcza przypisów znajdujemy przede wszystkim informacje, kto i w jakich okresach stał na czele danego okręgu, inspektoratu, rejonu lub obwodu, ile i na jakim obszarze działało oddziałów, jakie wykonano akcje. W tych solidnych opracowaniach historycznych z reguły nie widać jednak człowieka, jego lęków, dramatów i wahań. Wszystko jest na rozkaz i wszystko zgodnie z wojskową taktyką. Tak historycy w czas pokoju wyobrażają sobie wojnę i partyzantkę, bo tyle widać jest z cenionych najwyżej przez większość historyków pisanych źródeł archiwalnych.
Pani Ewa sprawiła, że zrozumiałem, że historia to przede wszystkim ludzie w całej swej skomplikowanej naturze, w całym tym swoim głębokim wnętrzu i zacząłem na historię patrzeć inaczej. A tutaj wydawałoby się, że rzecz się dokonała, że jest przyzwoite miejsce spoczynku, że jest płyta, że jest krzyż, nawet jest biało-czerwona flaga, ale ciągle nie wiemy, jak nazywał się nasz bohater, ciągle nie wiemy, jakie były jego wcześniejsze losy. Dlatego też po raz nie wiem który, często zdarzało mi się tutaj do Wronowa na ten cmentarzyk wracać i apelować. Apelować przede wszystkim do znawców historii Powstania Warszawskiego.
Spróbujcie odnaleźć postać, która by miała następujące cechy rozpoznawcze. Imię Jurek, pseudonim Góral. Co do pseudonimów było tak, że kiedy zmieniała się rzeczywistość wojenna, zmieniano pseudonimy. Kiedy pojawiali się Sowieci, kiedy kończyło się Powstanie Warszawskie, być może Góral jest nowym pseudonimem naszego bohatera. No i wreszcie specjalizacja saperska i to przyzwyczajenie z tą kostką trotylu z włożonym zapalnikiem w kieszeni. Być może któryś z Was, panowie historycy powstania, jest w stanie nam pomóc. Bardzo chciałbym, żeby tutaj mimo wszystko, mimo tego, że nagrobek jest bardzo przyzwoity, żeby tutaj udało nam się postawić pełną informację biograficzną. No ale na razie mogę tylko kłaniać się i prosić. Zeszliśmy z głównej drogi w Ratoszynie Pierwszym, to jest miejscowość koło Chodla. Chciałbym Państwu tutaj opowiedzieć jeszcze jedną historię, której głównym narratorem był oczywiście Eugeniusz Mordoń, gitarka, ale najpierw pokażę Państwu jego fotografię, zaraz je znajdę. O, to ten chłopiec, można powiedzieć, w czapce uszance zdobytej pewnie na jakimś czerwonoarmiście. Tutaj kolejna jego fotografia. Był najmłodszym partyzantem w oddziale Zapory. Otóż to było bardzo nieszczęśliwe dziecko. Kiedy miał 8 lat, zmarła jego matka. Potem ojca zabili Niemcy. Przygarnęła go jakaś krewna mieszkająca w Lublinie w pobliżu dworca kolejowego, a kiedy przyszła pora mu wziąć się za jakąś robotę, znalazła mu pracę w warsztatach kolejowych tuż przy dworcu w Lublinie. Naprawiali tam urządzenia stacyjne, naprawiali semafory. To wszystko, co do funkcjonowania kolei było potrzebne. I tak było przez parę miesięcy, aż pewnego dnia Niemiec majster posądził Eugeniusza, Gienia Mordonia, o kradzież. Nie tyle, że posądził, to jeszcze sprał go potężnie taką gumą z jakiegoś kabla wyciętą. No, Gienio oczywiście Przetrzymał to bicie, wrócił do domu, ale nim wrócił do domu, otworzył okno we wspólnej jadalni tych uczniów, czeladników i robotników pracujących w tych warsztatach kolejowych. Kiedy wszyscy wyszli z tej hali, w nocy wrócił tam, wszedł przez okno, oblał wszystko naftą i podpalił. Opowiadał mi, że ponieważ mieszkał blisko przy dworcu, doskonale widział coraz potężniejszą łunę nad dworcem. Oczywiście w mieście zostać nie mógł, przeniósł się więc do Krężnicy, tam miał rodzinę, tam zaczęła się historia konspiracyjna, która rozwinęła się potem w ciąg naprawdę niezwykłych przygód. Finalnie trafił do oddziału majora Zapory, a ponieważ był młodziutkim chłopakiem, nie pozwolono mu brać udziału w walce, był w taborach. Chłopakom, którzy walczyli w pierwszej linii, donosił magazynki do Diegtiarowa, te magazynki ładował. Kiedy planowaliśmy kolejny telewizyjny wyjazd w teren, a więc Morwa, Gitarka, Kowboj i nasza telewizyjna ekipa, Gitarka koniecznie nalegał, żeby odbyło się to w Święto Trzech Króli, czyli 6 stycznia. Nie pytałem go dlaczego, ale zrozumiałem, kiedy trafiliśmy tutaj. Maleńki domek. Życzliwi gospodarze wpuścili nas do środka. Zasiedliśmy przy długim stole w niewielkiej izbie. Miejsca było mało. A on mówi tak, tutaj znaleźliśmy się 6 stycznia, w Święto Trzech Króli 1947 roku. Za nami nieustannie tropiła ubecja, tropiło wojsko. Siedzimy se przy stole, nie wystawialiśmy wart, powiada Gitarka. Natomiast w pewnym momencie któryś z chłopaków mówi tak: wyślijmy chłopaka, dziecko tutejszego gospodarza, niech się rozejrzy po okolicy. Siedzą więc przy stole, jeden z partyzantów, pseudonim Długi, miał zwyczaj kłaść obok siebie na stole pistolet i tym razem zrobił tak samo. Cała broń, RKM-y, pistolety maszynowe złożona była w kącie, płonął ogień na kominie. Nagle, jak opowiada Gitarka, w sieni rozległy się szmery. A, mówi któryś, pewnie chłopak wraca. Ale chłopak nie wrócił. Kiedy wyszedł ze środka, nagle zobaczył, że całe to podwórko pełne jest wojska. Spojrzał od razu w lufy, cofnął się, skoczył do drugiej izby, wlazł gdzieś tam w jakiś cichy kącik i siedział. Nagle drzwi do tej izby, gdzie siedzieli partyzanci, rozwarły się i wyjrzały lufy pistoletów maszynowych wojskowych. Potem to, co się zdarzyło, miało charakter po prostu skutków błyskawicznego reagowania na nową sytuację.
Długi, który miał obok siebie pistolet, natychmiast wystrzelił w kierunku tych luf zaglądających do kuchni. Wystrzał zdmuchnął lampę naftową, zrobiło się ciemno i wszyscy, jak jeden mąż partyzanci, padli na podłogę. Sernie walnęły dookoła, posypały się drzazgi ze ścian, posypały się rozbite talerze, ale nikt nie zginął. Wtedy oni zaczęli ostrzeliwać tych żołnierzy we drzwiach. Doczołgali się do broni maszynowej, chwycili pistolety maszynowe, chwycili RKM-y i zaczęli strzelać. Wojsko odskoczyło stąd, schowało się tam za stodołę, bo to układ jest taki, że jest dom, tam jest stodoła i są dwa budynki, tam budyneczek gospodarczy i tutaj też taki budyneczek pomocniczy. Wojsko rozbiegło się tutaj dookoła i zaczynało strzelać. Porucznik Cedur, który tą grupą dowodził, wybiegł pierwszy i legł tutaj przy bramie. Najpierw strzelał z pistoletu, ale potem sięgnął po swój czeski RKM i mówi do gitarki, który legł obok niego: skocz, przynieś mi magazynki, bo kiedy nacisnął spust RKM-u, RKM tylko wydał takie kłapnięcie zamka, amunicji w magazynku nie było. Wtedy niestety ubecy obrzucili ten teren granatami. Gitarka opowiadał, że ostatnie spojrzenie na porucznika było takie. Leżał skrwawiony, w ręku pistolet. Ta opowieść i te obrazy tkwić będą we mnie. A najpiękniejsze jest to, że ta pamięć została przeniesiona. Spójrzcie Państwo, jaka płyta na skraju tego dokładnie miejsca wydarzeń. Mamy tutaj imiona i nazwiska uczestników. Gitarka, Eugeniusz Mordoń, Dąbek, Kazimierz Kocoń, Dyzio, Bogdan Pizewicz, Długi, Stanisław Janczak i Szczurek Marian Goliszek. Oczywiście dowodzi nimi porucznik Cedur Jerzy Stefański, który pojawił się tutaj po wydostaniu z syberyjskiego piekła, z zesłania, wrócił do konspiracji, bo wcześniej w konspiracji już działał, potem zagarnęli go Sowieci, wrócił i dowodził właśnie tym patrolem. Ja jestem serdecznie wdzięczny za ten wspaniały łańcuszek pamięci. Tutaj widać, że ta historia żyje. Przyjeżdżaliśmy tutaj 20 lat temu, z trudem można było odnaleźć to miejsce. Dzisiaj wędrowiec wie doskonale, co się tutaj wydarzyło i jak to miejsce dla historii polskiej konspiracji jest ważne. A najważniejsze jest to, że nie ma tutaj takiego patosu typowego dla pomników, tylko jest po prostu opis, że zginął porucznik Cedur, że zaatakowany, Zanim zginął, dwukrotnie ratował życie swoich kolegów. Wymienione są imiona i nazwiska. To jest po prostu dowód na pewien inny typ pamięci. Ta pamięć nie żywi się wielkomóstwem. Ta pamięć żywi się konkretem, żywi się taką fabułą. Bez tej fabuły nie ma historycznej narracji. Tu stąd, kiedy porucznik Cedur zginął, przewieziono go do pobliskiego Borowa. Zobaczycie Państwo, co to za miejsce. I znowu taka sytuacja, że pierwszowojenny cmentarz przytulił poległych partyzantów, no bo gdzież przed okiem niemieckim czy przed okiem UBK można było schować swoich poległych? Właśnie w takich miejscach. Tutaj przeżyłem też taką przedziwną historię, której znowu głównym bohaterem jest gitarka. Podeszliśmy do tych pomników. One już teraz są takie bardzo zadbane, bardzo wyraziste. I znowu był gitarka, i znowu był Morwa, i znowu był kowboj. Stanęli tutaj i wtedy gitarka zaczął płakać. Tak jakby czas się zatrzymał, tak jakby znowu było święto Trzech Króli 47 roku. Podszedł tutaj bliżej, chwycił ten łańcuch i mówi tak: panie poruczniku, ale ja te magazynki wtedy przyniosłem. To te magazynki do tego czeskiego RKM-u, których zabrakło w tej strzelaninie przy furtce. Ten płaczący gitarka zostanie ze mną na zawsze. Również na zawsze zostaną ze mną ci wspaniali ludzie, którzy przeżyli wojnę. Udało im się wymknąć z łap ubeckich, ale potem przez całą swoją dorosłość starali się hołubić pamięć o swoich kolegach. To było jeszcze w tych czasach, kiedy ta komuna się dopiero co rozpadła, kiedy jeszcze nie było tego wspaniałego systemu narodowej pamięci i dzisiaj spotkalibyśmy tutaj kompanie honorowe, sztandary, byłoby bardzo uroczyście, byłyby tłumy ludzi. A wtedy stanęła ta grupka tych, którzy przetrwali, a obok stanął właściciel młyna. Ten młyn w Borowie, tam na dole pan Mazurkiewicz uniósł do góry swoją strzelbę dwulufową i oddał dwa strzały salwy honorowej. To są bardzo mocne, bardzo mocne przeżycia, ale Jak powiadam jeszcze raz, to jest również dowód na owo cudowne działanie tej sztafety pamięci. Ci, którzy przeżyli, czuli się zobowiązani wobec tych, którzy polegli. A dzisiaj już ani gitarki, ani morwy, ani kowboja nie ma, ale ta pamięć jest tutaj niezwykle silna. Świeżuteńka flaga, płonie światło. Ja też zapalę światło, światło wdzięczności wobec tych wszystkich moich przyjaciół, którzy włożyli tyle energii w edukację kolejnych pokoleń. Ja nigdy nie zapomnę kowboja. O nim dzisiaj mówiłem najmniej, Zbyszek Matysiak. Niezwykła postać, ścigant motocyklowy. Kiedy przymknę oczy, widzę go, jak w Kazimierzu wyskakuje z takiego wzgórza na motocyklu crossowym, przelatuje kilka metrów i twardo ląduje. Wspaniały człowiek, wspaniały sportowiec. I ten właśnie kowboj w takich warunkach polowych trzyma na kolanach mojego małego czteroletniego synka i toczy z nim bitwę pod Krężnicą z Niemcami. Opowiada, strzela, przenosi akcję. Synek patrzy w niego jak zahipnotyzowany. Dzisiaj mój syn, dorosły mężczyzna, doskonale pamięta każde słowo. To jest właśnie potęga tego słowa, to jest potęga tej narracji. A kolejna wdzięczność oczywiście wobec pani Ewy Kurek, która cierpliwie krążyła po okolicy, odnajdowała tych, którzy ciągle byli zlęknieni swego własnego życiorysu, bo nie wiadomo, czy komuna przypadkiem nie wróci, kręciła filmy. I gdzieś tu w Borowie na dole jest taka scena, jest zmierzch. Płonie ognisko, wokół stoją właśnie gitarka, kowboj, morwa i cała grupa żyjących jeszcze partyzantów Zapory i śpiewają. Śpiewają piękną pieśń, Marsz Zaporczyków. Znajdźcie Państwo sami Marsz Zaporczyków. Śpiewa się to tak, jak śpiewa się Nie noszą lampasów i szary ich strój i zaśpiewajcie sobie sami. To jest właśnie clue postawy tych ludzi. Ja jeszcze raz powtarzam, jestem niezwykle wdzięczny dla tych, którzy dbają o te miejsca na co dzień, którzy dbają dzisiaj, którzy znakują te miejsca, usuwają stąd liście, palą światło. Dzięki Wam.
W dzisiejszej naszej wspominkowej wyprawie przywołaliśmy zaledwie kilka postaci z podziemnej armii bohaterów i warto uświadomić sobie jej potęgę. 700 tysięcy niewiarygodnie dzielnych kobiet i mężczyzn. I z całą pewnością w waszym najbliższym świecie znajdziecie ich ślady także. Nie dajcie tych śladów, tej pamięci pożreć czasowi. Podejmijcie opowieść. Do zobaczenia.
Serdeczne podziękowania dla moich patronów w serwisie Patronite oraz wspierających serwisu YouTube'a za to, że pomagacie w powstawaniu moich filmów. Jeżeli chcesz dołączyć, zachęcam do budowania kanału historycznego razem ze mną.